Tylko nowe mityczne itemy. Dokładnie tak, w dzisiejszym odcinku naszym zadaniem jest wygrać grę, używając tylko itemów od bossa Relika. Zostawcie łapę w górę, subskrybujcie kanał oraz pamiętajcie o kodzie ZAKRZAK i ty w sklepie. Dziękuję bardzo za to wszystkim. Widzowie, w dzisiejszym odcinku, tak jak już wiecie, możemy używać tylko nowych mitycznych itemów od bossa Relika, czyli od ziomeczka, który znajduje się na tej miejscówce. Oczywiście nie jest to takie proste, by je zdobyć, więc do czasu, kiedy nie będziemy mieli pokonanego bossa, możemy używać wszystkiego, eliminować wszystkich i jak zdobędziemy bossa, to wywalamy wszystkie itemy i bierzemy tylko mityczne. A razem ze mną jest Rafa. Witamy Rafę, siemano.
Dzień dobry, dzień dobry, słuchajcie, ogólnie sprawa wygląda tak, że ten boss ma dwa przedmioty, czyli ma MK oraz rękawice zakrzak. Jak to dzielimy? Tu jest pytanie do ciebie.
No, jeden z nas weźmie mityczny karabin, a drugi ulepszymy do złotego, żeby druga osoba też w ogóle miała czym strzelać. Ja mam skrzynkę i SMG-ka i chyba ktoś tu zleciał, bo widzę kroki.
Dobra, mam rybę, ryba leży jakby co, bo chyba możemy tego używać, nie? Wcześniej.
Tak, Rafa, tak jak właśnie przed chwilą mówiłem, do czasu, kiedy nie zdobędziemy relika, możemy grać wszystkim, widzowie, bo zdobycie mitycznego bossa nie byłoby możliwe bez żadnych broni. Dlatego jak go pokonamy, wywalamy wszystko i gramy tamtymi itemami. Mam klucz, czyli może zdobędziemy dla ciebie złotą wersję tego karabinu. Byłoby git.
No nie, ja zabieram mityka, zakrzak będzie chodził z rękawicą. <laughs> Ej, widzowie, napiszcie wy w komentarzu, kto ma grać czym i my się was posłuchamy.
Ej, albo zagramy w 3 po 3 i jeden weźmie mityka, a drugi weźmie po prostu ten drugi item złoty i zobaczmy, tam w ogóle bossa już biją, czy ty to widzisz, stary? Tuką go.
Ej, to jest dobry pomysł, żeby tam podejść teraz, wyeliminować ich i uciec stąd. Dawaj, zróbmy to, bo oni się teraz klepią, nie?
Rafa, ja słuchaj, podchodzę tutaj na blisko, idę do góry. Mam nadzieję, że zaraz ich tutaj będę mógł... O, ale mam idealny widok! Zero, ładuję go, 1 HP, 1 HP, leży, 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 leży. Jeszcze jeden jak coś, uważaj.
A jest tu, on jest niewidzialny, stary, on jest...
Zero leży!
Jest boss wyeliminowany, uciekajmy stąd.
Stary, bierzemy w takim razie mityki, ja mogę zabrać dwa na początek, zaraz się podzielimy. Wyrzucam oczywiście wszystko, widzowie, mamy to. Bardzo szybko udało nam się pokonać bossa, czyli no jest dobrze. Powiem wam, że jest dobrze, bo tutaj była jeszcze masa osób. Rafa, dawaj za mną, stary, musimy się zaraz przetasować, przerolować, wiesz, o co chodzi.
Ogólnie powiem tyle, że oni za nami wlecą w razie czego, więc musimy stąd iść jak najszybciej.
Słuchaj, weź sobie tak, albo zaraz, zagramy w 3 po 3. Co ty na to, żeby zagrać w 3 po 3 na kamerach?
A co to znaczy 3 po 3?
Papier, kamer, nożyce, papier, kamień, nożyce.
Dobra, patrz, jak ja jestem obity, może na razie ucieknijmy na tą odkrywkę czy gdziekolwiek, bo oni cały czas do mnie nawalają, wiesz?
Ty, faktycznie oni tu podchodzą, ja mu daję na biało, kolego. Weź, że lepiej odejdź, zobaczył, że już tutaj, no, laser dobry jest, aim siedzi, więc lepiej niech tutaj nie podchodzi. O, on zaraz zginie.
Bardzo biało ma. No, kolego, idź stąd.
Ej, ja myślę, Zakrzak, że ty sobie po prostu zostaw te bronie, a ja sobie zdobędę, ponieważ jedną z nich można kupić, a drugą pewnie dostaniemy zaraz z flagi.
Bo oczywiście zrobimy, widzowie, tak, że złotą wersję tego mitycznego karabinu damy Rafie, żeby on też mógł strzelać, bo to by było trochę przypałowe, gdyby nie mógł. A ja tutaj mam mityczny karabin, mityczne rękawice, Rafa będzie miał mityczne rękawice, no i powiedzmy, że mityczny złoty karabin. Szczerze jestem bardzo ciekawy, czy nam to wyjdzie, bo granie samym karabinem, no nie jest to proste.
Gościu tu jest, skrada się, możesz go eliminować.
Zero, dostał dużo, na hita jest stary, leży, jakiś diamond. To był bocik? Nie wiem, nieważne. Jeżeli to był bot, to na pewno ma dużo maców, bo boty teraz mają dużo maca. Tak, dokładnie, widzowie, to jest piękne. Jak wyeliminujecie bota, dostajecie tyle maców, że to jest niesamowite. Kiedyś miały zero, teraz mają dużo.
U mnie sprawa wygląda... Ej, co jest?
Ile ludzi? Jeden ma na hita, leży, jeszcze drugi był u góry. Podchodzi, podchodzi na blisko, stary.
Dawaj go, dawaj, bo ja nie mogę.
0, 0, 0, 0, 0, prawie leży, zabrali, jeszcze inni są.
No ja na razie podnoszę kroki gdzieś nade mną.
Ta, to są goście, słuchaj, to są goście. 0, będzie leżał. 0, leży, leży, leży. Jasny gwint, to jesteś na poceńcu są w ogóle, chłopie.
Ty! Halo!
Pomagam ci, Rafa, 28, na spokojnie, zaraz go wyjaśnię, to jest Ariana Grande. 28, biało, 0, prawie padła. Potrzebuję pomocy.
Ona nie ma chyba maców.
0, 0, 0, leży, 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 leży.
No ja nie mam z czego.
Przepraszam, że ja tutaj tak się drej w ogóle, ale to są emocje, 6 killi.
Ej, pojawił się boss. Moglibyśmy wejść do tego, do sejfu i tam może będę miał broń.
Myślę, że to jest dobry plan, musimy ci znaleźć złote MK Alpha, bo bez tego ani rusz, bez tego, widzowie, ani rusz, naprawdę. Ja ci mogę nawet to ulepszyć za golda, stary, jak będzie.
Ja mam rękawice, ponieważ oni zrzucili rękawice, a po tych gościach, co ich wyeliminowałeś, to... Ej, mam! Mam szare! Mam szare! Czy już jest broń? Teraz tylko ją będziemy ulepszać albo znajdziemy lepszą.
Dokładnie, tak zróbmy. Jest w ogóle tu ulepszarka? Jak jest, to dawaj, ja ci to kupię, zasponsoruję, widzowie, jako że dzisiaj odcinek u mnie, to zasponsoruję tutaj gościowi, proszę bardzo.
A, bo czy dobra, no to w takim razie elegancko. A Zakrzak, ja ci jeszcze pokażę jedną rzecz. Patrz, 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 co my tu mamy. Ja to odbiorę, tylko... Chociaż likwidację bronią zwykłą... Patrz, co tu jeszcze jest. Patrz, co dostałem. Bronie z perka nowe, proszę bardzo. Ciekawostka do odcinka.
O, widzowie! Ej, jeżeli chcecie odcinek, w którym gramy tylko nowymi itemami z perków, to zostawcie 2000 łapek i nagramy taki film, bo teraz oczywiście prawdopodobnie będzie daily, więc w sumie jeżeli też chcecie daily, to zostawcie łapę w górę i napiszcie w komentarzu, a ja teraz idę Rafie tutaj kupić item, tylko ta ulepszarka jest chyba pod ziemią, więc no, jeszcze sekunda, bo nie wiem do końca. Dobra, mam ją!
Ja sobie tutaj szukam broni, szukam wszystkiego. Na spokojnie, Zakrzak niech tam wydaje złoto. Ja sobie pochilluję chwilę.
W takim razie, uwaga, 100 golda, 250, 375, 500! To sporo, Sporo te ulepszenia kosztują, powinny być tańsze.
Dobra, to ja mam coś dla ciebie za to, proszę bardzo.
O, dzięki, ja bym to chętnie zabrał, no ale nie mogę. No niestety nie mogę, bo oczywiście gramy tylko mitykami od bossa. Czyli co, ja mam mityczne i rękawice i ty masz mityczne rękawice i złotą wersję mitycznego karabinu.
Ej, tu mamy... Tak, ja mam złotą wersję i też mam rękawice w razie czego. Tu mamy gości, możemy ich wyeliminować i zabrać sobie siorby z sejfu.
Oj, to jest super plan, właśnie to zróbmy. W ogóle zobacz, ten boss ma o wiele mniej HP niż ten na ruinach, co ciekawe.
No właśnie pytanie, dlaczego tak jest? To jest trochę scam.
Okej, widzowie, otwieramy w sejfik. Rafa, zapraszam ciebie tutaj na, że tak powiem, na napychanie kieszeni leczeniem, bo w dzisiejszym filmie mamy bardzo dużo slotów na leczenie, aż 3. Ej, stary, fajnie byłoby zabrać na przykład ten mityk, ale no nie możemy, szkoda.
Ja tu przyszedłem tak naprawdę po golda, zakrzak. <laughs>
Ładnie, to ja wydaję dzisiaj tyle golda, a ty mi jeszcze bierzesz. No ładnie, ładnie, ładnie.
Jak tobie No widzowie, co to ma być w ogóle?
No, napiszcie w komentarzu, <laughs> napiszcie w komentarzu. Ej, bierz swoje siorby. Tutaj będziemy mieli po dwa. Czy tu jest jeszcze jakieś inne leczenie? Jakieś beczki? Czemu tak mało ich? Halo.
No właśnie nie ma tego leczenia aż tak dużo. Ja potrzebuję te siorbiki. Czy one gdzieś tu są jeszcze? Są. Zabieram za to i tak weźmy.
Czyli co? Wygląda na to, że jesteśmy uleczeni do fulla. Znaczy mi będzie brakować 3 HP, ale to mniejsza z tym. Strefa, widzowie, jest idealnie na dżunglę, okej? Ty, to możemy wrócić na dżunglę i pokazać tym wszystkim gościom, kto jest prawdziwym bossem. No bo my teraz mamy te itemy z bossa, jako jedyni na serwerze. W sensie ten karabin mityczny.
Ja tylko żałuję, że nie ma sejfu bossa na dżungli, bo to by było fajne.
Jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma, widzowie, więc trzeba się zadowolić mitycznym itemem. I tak fajnie, że on wszedł. Ja w ogóle wziąłem zlecenie, jak widzisz, na jakiegoś anonimowego, zakapturzonego dresa. Musimy go pokonać.
Ja proponuję po prostu wjechać na niego, nie pytać się go i go odesłać do lobby. Zakrzak, mam znowu coś dla ciebie, proszę bardzo.
Ej, co ty dzisiaj dostajesz takie itemy z perków? Przecież jak my byśmy dzisiaj nagrywali loot tylko z perków, to byśmy mieli najlepszy loot pod chmurami. Naprawdę, widzowie, nagrywamy loot tylko z perków w następnym odcinku i nie ma, że nie. To musi wlecieć.
Mamy 24 osoby. Ja mam jeszcze klucz, ale czy to mi jest w ogóle do czegoś potrzebne? Chyba nie.
Wydaje mi się, że nie, chociaż jedynie do leczenia. Pamiętaj, że czasem rybki są za klucze, więc to jest spoko. I gdzieś tutaj podobno są te chłopki. Czy ty to widzisz? Widzę, widzę, widzę. Jest przede mną, ładuję go. O, ale co? Co jest? W sekundę dostał.
Ty, nie zginę? Wow, myślałem, że zginę, ale by było przykro.
Ej, Rafa, powiedz mi, jaką szybkostrzelność ma ten twój karabin? Mój ma 7, czy twój przypadkiem nie ma mniej?
Mój ma 7, czyli jest taki sam, ale obrażenia 26.
To dlaczego mi się wydawało, że to szybciej strzelało? Halo! Ja czułem się, jakbym strzelał z 2 razy szybciej. Naprawdę.
Widziałeś, jakie bronie dziś dostaję? Jaki szczęściarz jestem?
Ty masz złote ręce, jak normalnie Midas. Zamieniasz wszystko w złoto, co dotykasz, stary.
No to co, słuchajcie, mamy 8 fragów, wygląda to bardzo dobrze, do końca meczu 18 osób. Ło, jak żeś wyleciał. A myślałem, że zginiesz, ale żyjesz, to git.
Żyję, żyję, bo ja mam to super skakanie. Chodź, pokażę ci fajną ciekawostkę. Zapraszam widzowie na ciekawostkę. Patrz, zakrzak. 3, 2, 1. Jesteś gotów?
Ale poleciał, co poleciał? Ej, weź, weź, ja też to chcę, halo, weź, weź zadaj.
Nie, bo musisz mieć perka.
Ej, no to możesz pożyczyć, no halo, widzowie, czemu akurat nie mogę dostać tego perka jak chcę? No ostatnia próba, proszę. Aha, zbrojownia tropiciela. Ty, ale możemy zabrać to, do skanowania, bo to jest zwykły item, a nie broń, ała.
Ej, dawaj na wyspę, dawaj na wyspę, bo tam nikogo nie będzie. Teraz się nie da tak fajnie aż wlecieć. I ich poskładamy wszystkich.
Czy ja słyszałem strzał? Uważaj, flara nad ciebie wyleciała, mniej więcej z SE.
S, E, dobra, to ja akurat szedłem w tamtą stronę. Ej, samochód!
Przeskanowałem ich.
Samochód!
Tak, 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 50 dostał.
O, bardzo blisko mnie!
Ja tutaj obijam tą brykę, ona zrobiła koziołka. Czekaj, to ty masz innych?
Zakrzak, pomóż!
A to ty masz innych, dobra, już ci pomagam. Gdzie ty jesteś? Na drzewie.
Na drzewie! O, stary, spadłem z drzewa!
O jasny gwint! Ej, może spróbuj wyjść do jakiegoś rifta, bo to wygląda źle. Wszystko, tu jest za dużo ludzi.
Na spokojnie, ja już się tutaj leczę, na spokojnie. Dobrze by było tego rifta znaleźć i będzie dobrze. Ktoś podchodzi za tobą.
No to jest jakiś żołnierz w ogóle, halo, weź, że te... Co ten żołnierz robi? Co to jest?
Jaki żołnierz?
No stary, normalnie jakiś żołnierz, ja nie wiem, co to był, jakiś NPC wynajęty chyba. Tam jest rift, Rafa, idziemy?
Idziemy, idziemy, wyskoczymy na górę i ich ogramy na luzie.
Bo przecież z tych karabinów, jak my wyskoczymy na wyspę i będziemy ich laserować, no to widzowie, ja nie chcę mówić, co się będzie działo, ale będzie się działo grubo. Ej, są chłopy. Ojojoj, na domku. To nie wiem, czy wychodzimy.
No chyba nie, bo on cię złupie zaraz. Uważaj.
Nie wychodzimy, nie wychodzimy, ja spadam i piję siorba. Proponuję stąd uciec. Mamy dużo fragów, nie strolujmy tego, byłoby bardzo szkoda. Okej, to był okrzyk, widzowie, bojowy.
Ej, to ja lecę na ruinę jakby co. Jestem na ruinie, proszę bardzo. Możesz do mnie dołączyć, albo ja mogę do ciebie.
Ja spokojnie do ciebie dołączę, możesz tam zostać. Zobacz, czy przypadkiem nie ma jakichś gości, bo za mną są. <laughs> Z wyspy mnie gonią, więc uwaga.
Biało chłop ma. Pod wyspą sobie leci cały czas. Stary, on ma biało.
25 biało, ode mnie też. No, możesz paść, możesz. 25 biało. No patrz, jakie dymy, on ma 25 HP, bo ty mu też dałeś. Ajajaj, szkoda.
Ej, ale wiesz jaki jest pomysł? W ogóle tam u góry, nie wiem czy widzisz, na tym drzewie jest rift. Dawaj, wyjdźmy na to drzewo, <laughs> najwyżej sobie uciekniemy riftem. Co ty na to? Tu jest.
A faktycznie rift się zrespił, stary, no dobra, to bierzemy tego rifta. Widzisz to? Ktoś tu leci, ktoś tu leci.
Ty! Ej, ale dymy.
Wow, wow, wow. Tak, to ja, ale tu się nie da budować, ja ginę.
Na rifta, na rifta, na rifta chodź!
Dobra, ty bierz tego rifta, ja się zamieniam rękawiczkami mitycznymi i uciekam na ślepo, żeby mnie nie widzieli. Dobra. Ej, te rękawiczki mi teraz życie uratują, ja w ogóle zapomniałem, że je mamy.
Ja już poszedłem na rifta.
Dobra, to odpuśćmy może tą wyspę, co? Bo tu może mogą być dymy.
Odpuśćmy, widzowie, bo to nie wygląda najlepiej. Dwie próby podjęliśmy, dwie próby nam niestety nie wyszły, no może nawet trzy w sumie. Ja idę na ruinę. Zapraszam.
Ej, najgorsze co może być to te flary. Cały czas oznaczają. Cały czas.
W takim razie jak nas oznaczają, to ja też tutaj oznaczę. Może akurat ktoś będzie. Z wyspy do mnie ładuje. Szalony, 37 dostał. Koleżko, koleżko, nie przeginaj tam, dobra? Bo chyba przeginasz trochę.
Ej, pod nami są goście w razie W. To ty?
Właśnie widzę, wyszedł 28, nie, nie, 42, dużo mu dałem.
A, widzę właśnie. On tu jest u mnie jakby co? No to nie są bobki, to są bohaterki, ale ja ich zaraz ciupnę.
Spamuj ich, stary, ja to szybko przetentegeszę, żebyś ich widział, proszę bardzo. Dostał dużo.
No to 50 dostał.
Ode mnie jeden dostał na biało, ten szary, jakby coś. Ej, ja się palę! Ty, ja płonę, halo.
Jeden ma biało, no.
Podchodzi do mnie, możesz go zbić z góry, mam przypał.
Wyjdź do góry, wyjdź do góry, wyjdź do góry.
Próbuję, próbuję, tylko nie mogę, bo to jest tyrolka, wiesz, i się nie da. Dobra, wziąłem tyrolę, git.
Ja mam leczenie dla ciebie w razie czego.
Ja nie mogę, jaka tu jest zadyma, człowieku, 10 osób, a tyle się dzieje.
Ej, zawsze mamy niewidzialność, możemy jej użyć.
Właśnie, widzowie, my w ogóle nie wykorzystujemy tej niewidzialności. Myślę, że to nie będzie głupie, żeby to zrobić. Ja zeskanuję, zobaczmy, czy oni tutaj jeszcze są, bo jak ich nie ma, to przejdziemy. I wygląda na to, że ich tu już nie ma. Okej. Za nami 25, 50, tam.
Ej, patrz na strefę jakby co.
Wyleciał riftem, stary.
A skąd oni mają rifta?
Właśnie nie wiem, skąd oni mają rifta, ale ta czerwona ma minus 75. Biało ma czerwona, biało ma czerwona.
No, mój te... 23 biało.
Czy my możemy ją trafić? Nie możemy. Dobra, dawaj, odpalaj rękawice.
35, stary. Ty, a strefa.
No właśnie, ta strefa bije bardzo, bardzo, bardzo. Ej, wiesz, że giniemy? <laughs> Wiesz, że zginęliśmy właśnie?
Nie, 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 nie zginiemy.
No ja, Rafa, zginę prawdopodobnie.
Mam bandaże dla ciebie.
Myślę, że tutaj już się nie opyla używać, bo to będzie biło po 5. Jasny gwint. No ja ginę. Ta strefa jest do nie powiem czego.
Chodź do strefy. Ty, a tu jest gość!
Ty, ja przeżyję, a on jest na dole w ogóle. Dobra, Rafa, wierzę w ciebie. Wszystko w twoich rękach.
Ej, ja się muszę uleczyć, ja cię podniosę. Czekaj, gdzie on jest?
Pod tobą wychodzi.
No fajnie, że oni tyle dostają, stary.
Masz 16 ammo. Możesz pójść na mój lód.
Tylko wiesz, że jak ja tam ale czekaj, bo ja mam niewidzialność, stary. Ja mogę jej użyć.
To dawaj na niewidzialności po mój lód, bo będziesz miał ammo. I mityczny karabin też będziesz miał. Jak jeszcze szybko może zdążysz.
Ej, to jest ta akcja. Dobra, on ucieka tam. Uciekł. Lecimy i odrodzimy za krzaka jeszcze.
To jest, widzowie, akcja odcinka. Patrzcie, Rafa zabiera kartę. Weź sobie jeszcze mityka, stary.
Dobra, słuchajcie, mamy wszystko. Czy ja cię gdzieś mogę odrodzić?
Nie.
Ej, idę bardzo powoli. O nie, patrz, bot mnie zauważył.
Tak, a to ciebie? Może nie ciebie.
Dobra, robimy akcję. On mnie będzie widział teraz? Nie. Biało leży.
1 na 1 na 1.
Dostał mocno. Dobra, dostał. Uleczmy się. Ej, ja mam 20 ammo, stary.
Nie gadaj, że tobie zabraknie amunicji. Jest ammo, po prawo, masz 100 ammo. Dobra, powinno starczyć.
Wychodzimy na górę, przejmujemy to. No trzeba tamtego ziomka chycić.
To się musi udać. Ja wierzę, widzowie. Kto wierzy w Rafę, niech zostawi teraz łapę w górę, napisze w komentarzu i wygrywamy.
Dostał 70.
Dawaj tego high groundowca. Nie będzie tutaj skybase'ował. Nie, nie ma to tamto.
No giń, stary, ja mam 20 ammo.
1 HP, a ty masz 15 ammo. Czy ty to zrobisz?
No, mamy to! Ja cię kręcę.
Ej, co to w ogóle było? Po obejrzeniu tego filmu zapraszam was na moją nową mapę, do której kod wyświetla wam się teraz na ekranie. Będzie mi mega miło, jak wbijecie. Pamiętajcie, widzowie, o kodzie ZAKRZAK i ty w sklepie. Wpadajcie tutaj na te odcinki, wpadajcie do Rafy, trzymajcie się, do następnego i cześć.